Hello everybody!
Wiocha, wiocha, wiocha! <laughs>
Z tej strony Sanoczanka Wariatka.
Oraz MP103.
Witamy was serdecznie i gorąco w Slenderze.
No.
Gramy w Slender Sanatorium. W ostatnich odcinkach zebraliśmy 6 i 7 kartek i jesteśmy trochę wkurzeni, bo w ostatnim odcinku została nam jedna kartka, a nie wiemy jakim cudem
On nas złapał.
Slender on nas złapał. A końcówka była najlepsza.
No dramatyczne.
Jaka jeszcze nam kartka została? Jezu, siódma, tak? Siódma kartka nam została. Powinna zostać ósma. To tylko przez mój zawał serca.
<laughs>
No run to run.
A jak dostaniemy zawału serca i znajdziemy się w szpitalu, to mam nadzieję, że nas odwiedzicie.
To odwiedzicie! Pamiątka pierwszej komunii świętej.
Nie czytaj, tylko graj.
Moja komunia była w 2004? Tak, tak.
A moja w 2003.
Trzeci.
Czytasz kartki?
Yes! <laughs> It came from the forest. Tylko nie wszystkie przeczytam, jak mi będzie Slender gonił.
No oczywiście ja muszę grać, no bo Sanoczanka...
Ma zawał serca.
No.
No.
Cierpi na tą chorobę już od kilku odcinków.
<laughs> Oj tam. No i nie dał mi przeczytać.
Took my girl for coś tam coś.
To the forest. Tak? Nie.
Kurczę, jedna kartka nam została. I nas złapał.
A mogliśmy nagrać ten odcinek, kiedy nam udało się 8 kartek złapać. Żeśmy o tym wcześniej nie pomyśleli. No one survives.
A, jest tam!
Narodzie Zjednoczonych Dwóch Stanów Polskich.
No bez jaj, ludzie.
<laughs> Ludzie narodów polskich. Po lewej stronie będziesz miał lwiątko.
No bez jaj. On tam był. Gdzie idziemy?
Prosto.
Tu?
Tak. Pamiętam, jak w pierwszym naszym odcinku, jak żeśmy grali i szukaliśmy Slendera, to było nam ciężko, nie mając ani jednej kartki, znaleźć go, a gdy znajdujemy kartki, on się nagle pojawia w każdym miejscu, gdzie tylko sobie zażyczymy. Czemu on musi być taki straszny? Nie może być kucykiem?
Tak, chciałabyś.
Pięknymi zębami.
Chciałoby się.
Chciałoby się pomarzyć. Ej, włączę tę piosenkę Slendera, dobra?
A włączaj.
A włączę, bo jest fajna i ja ją lubię.
Albo dobra, wyłączę, bo ona będzie nas doprowadzała do gorszego strachu. Fiu, nie zła.
O, ktoś do mnie dzwoni. Idziemy teraz kartkę tą, którą w poprzednim odcinku nie zebraliśmy, tak?
Tak, always watching masz po lewej. Fuck, Slender tam stoi.
I to jeszcze we framudze drzwiach?
Oh my god. No tu. Żeby tu twoja mama z kaszanką nie wpadła.
Co?
Żeby tu twoja mama z kaszanką nie wpadła.
Tutaj jest...
Stars into your soul.
Co się tak boisz?
Nie, ja się boję, jak my wychodzimy w ogóle z tych drzwi. W ogóle jak my z jakichś drzwi wychodzimy, po prostu ja się boję, że on tu gdzieś z boku będzie stał i nas zabije.
A, to on tak się niespodziewanie pojawia, to jakaś taka...
Rąbnięta.
gra.
He. Pamiętasz, jak nam wyskoczył? W drzwiach?
No.
Jak żeśmy chcieli wrócić?
No pamiętam jeszcze ten moment.
<laughs> Albo fajnie się przeteleportował w pierwszej części naszej, jak żeśmy go szukali.
No.
Pamiętam, jak ja z kuzynką szukaliśmy Slendera.
I co się stało?
To wyskoczył za nami.
Jest tam gość.
Bez jaj, tu już byłeś.
Idziemy sobie prosto.
Prosto. Always watching. 6! Pół kole.
Gdzie? Gdzie, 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 gdzie?
I don't, oh my god. Idź prosto.
Iść prosto.
Idź prosto. Tu idź prosto. Ja już nie mogę, mnie dobro.
Nagrywamy ostatni raz i sobie robimy dłuższą przerwę.
Właśnie. Musimy...
Chyba z tydzień albo dwa.
Właśnie, oczywiście.
Prawda?
Jezu, fuck, Slender tam stał!
Jezu! Fuck, fuck, fuck.
Fuck me! O, pieprz mnie. Czemu Slender nie może być bardziej spokojniejszy?
Boże, graj, proszę cię.
Nie, ja nie chcę tego, ja nie chcę tego coś.
Dobra, to jest tylko gra. To jest tylko gra, to jest tylko gra.
Tylko gra. Nie odradzaj się tam.
No kurde.
Nigdy nam się nie uda 8 kartek zebrać, to jest chamskie, on się tak nagle pojawia, no.
My...
Bez jaj, no.
No nie zdziwcie się, jak będziecie świętować 100. rocznicę
Naszego przejścia tej gry, bo...
naszych zmagań z samą częścią tą, sanatorium.
Właśnie, a pomyślcie, że tych części jest bardzo dużo. Jest na przykład podstawówka, jest więzienie, jest klaustrofobia, są dwie części przejścia tej gry w lesie.
No.
Jest jeszcze, co jest jeszcze? Hospicjum jest. Jest tego naprawdę dużo. Jest 7. ulica. Więc My na starość jeszcze pewnie będziemy to grać.
Nie, musimy sobie zrobić dłuższą przerwę od tego.
Musimy się ogarnąć po tym wszystkim. Musimy sobie zrobić jakąś przynajmniej tygodniową przerwę, bo...
No bo tak nagrywamy dzień po dniu i...
No, czasami dzień po dniu, no ostatnim razem, no to tydzień, 2 tygodnie temu żeśmy dopiero nagrywali, czy nawet dłużej. No i ten.
Odeszliśmy
Ech, no.
od no.
Ja muszę iść zbadać swoje zawały serca, bo <laughs> od kiedy zaczęliśmy tę grę, ja naprawdę się boję, nie wiem czemu.
Prawy.
Boję się głupiego gościa, który w ogóle... Nie wiemy skąd, nie wiemy jak się pojawia, no wiemy, że się teleportuje, bo zdążyliśmy to zauważyć w pierwszym odcinku.
No i w tym, że odwracamy się, był z tyłu i tu nagle bęc.
No i tak. Właśnie. I musimy się ogarnąć, musimy zrobić plan, jak przejść, żeby mieć wreszcie 8 kartek.
Ale ja w tym odcinku się cofałem tak jakby.
No właśnie.
Zauważyłaś to? I może dlatego.
No to samo było w ostatnim odcinku. Niepotrzebnie ci kazałam iść tamtędy, mogłeś pójść tamtędy po tą kartkę. Ja kazałam ci iść tędy, no i wtedy się
Ten głupi gostyk.
stęknął z nami. No ale cóż, nie poddajemy się, zrobimy sobie dłuższą przerwę, jak wrócimy.
No.
To wrócimy, jak nie, to nie.
Przynajmniej wiemy już mniej więcej, gdzie są te wszystkie kartki.
Tak.
To już jest połowa sukcesu.
Właśnie.
Także trzymajcie się, moi drodzy widzowie. Łapkujcie, komentujcie.
To będziemy wiedzieć, że podoba wam się ich, żebyśmy dawali to więcej.
No.
No to pa, cześć!
No, cześć. Hello.